Witam, drodzy Państwo, nazywam się Karol Burzyński. W dzisiejszym filmie kontynuujemy tematykę ustawiania bitmap w Rhino. W tym momencie jesteśmy na etapie pracy nad profilami bocznymi. No i w tym momencie widzimy, że powstają proste, które są dokładnie na przecięciach, na przecięciach profili w pionie. Po prostu, żeby szybciej było, to ja te proste przygotowałem wcześniej, nastąpiło cięcie i to, co widzimy, to już do każdej wręgownicy, czyli do przekroju poprzecznego, jest przygotowana i ustawiona w miarę dokładnie pionowa prosta. Następnie rozdzielimy po prostu tą powierzchnię obrazka na poszczególne pojedyncze przekroje. Wcześniej, mówiąc o cięciu, chodziło mi oczywiście o cięcie w filmie, nie cięcie w geometrii. Także zaznaczam wszystkie te czerwone proste i robię split, czyli rozdziel. Tutaj już znowu nastąpiło cięcie w filmie, żeby było szybciej. Jak widzimy, ja je wszystkie porozsuwałem, te, te profile, i takie zestawy grupuję, tak? Także każdy z tych profili jest tu zgrupowany. Prosta plus kawałek tej bitmapy odpowiadający za dany profil. Po co tak? Dlaczego tak? To za chwilę się przekonamy. No dobrze, czas najwyższy teraz już włączyć sobie widok boczny i pomyśleć powoli o ustawianiu tych profili w adekwatnych, odpowiednich miejscach. Akurat w przypadku jednostki morskiej zawsze tak jest. W przypadku innych przedmiotów dobrze było, by było mieć zaznaczone albo wyznaczyć miejsca, w których one będą potrzebne. Ustawienie to w tej chwili no, wymaga precyzji, tak? Musimy również posiłkować się prostymi, z tym, z tym, tym razem na rzucie bocznym. No i tu widzimy dwie takie na rysunku proste. Ja ustawię się z prostą rhinoską, czyli z geometrią na środku takiego zestawu, po, gdzieś pomiędzy. Używam tutaj przesunięcia krokowego, żeby sobie pomóc, czyli nudża czy nedża. O, i w tym momencie będziemy sobie ustawiać już odpowiadającą wręgownicę, czyli profil poprzeczny do miejsca na rzucie bocznym. Na samym początku, tak dla rozgrzewki, zrobimy to po prostu za pomocą zwykłego przesunięcia. W tym momencie Zaznaczam wszystkie, te wszystkie zestawy tych profili bocznych i przesunę je właśnie tutaj z miejsca pierwotnego ich położenia do kadłuba, tak żeby mieć je wszystkie w linii. Chodzi po prostu o to, że chcę teraz na tym etapie wyrównać, a może ustawić ich wysokość względem kadłuba, tak, względem te, tego okrętu. To jest bardzo ważne, bo wszystkie mniej więcej później będą do siebie pasować. Mniej więcej, ponieważ no, trud pracy z bitmapami zeskanowanymi kiedyś z papieru jest taki, że pomimo naszej ogromnej wysiłku, pomimo naszego wysiłku i tak pewne korekty będą potrzebne. O, i teraz to ustawiam. Najlepiej pracować na dwóch rzutniach naraz. Koryguję to w perspektywie, okręcam, patrzę z każdych kątów mniej więcej, żeby się zgadzało, a same przesunięcie dokonuję w rzutni left. No i dzięki temu, że wszystkie te profile poprzeczne, czyli te węgownice są w tej chwili zaznaczone, to wszystkie wyrównają się do, wspólnie do prawidłowej wysokości i taki był cel tego etapu. Oczywiście można to inaczej zrobić, ja po prostu proponuję jakąś tam swoją wizję. Dobrze, no i jedna jest już ustawiona. Uważam, że całkiem fajnie to wyszło, chociaż mówię nie idealnie, praktycznie zawsze będą potrzebne jakieś drobne korekty, ale w ten sposób na całym kadłubie to by trwało troszkę za długo. Widzimy, jeszcze drobne takie korekty są potrzebne. Im człowiek się przybliża, bardziej tym widzi, że są potrzebne jednak. No i zobaczmy finalnie, jak to wyszło. Cały czas obserwujemy dwie rzutnie. Dwie rzutnie tutaj są kluczowe. No dobrze, mamy ten jeden profil ustawiony, natomiast już pomysł jest taki, żeby następne to zrobić troszeczkę inną metodą. Troszeczkę zmodyfikować te nasze postępowanie, żeby całość lepiej dopasować do naszych bitmap. Także na rzucie bocznym muszą powstać również proste, pionowe. Tutaj włączam na chwilę rzut z góry. Także potrzebujemy pionowe, proste wszędzie na długości całego kadłuba, w pośrodku tych zestawów, tak, pośrodku tych dwóch pionowych szarych prostych, tak żeby odzwierciedlić, w którym konkretnie miejscu te przekroje poprzeczne się pojawią. Także znowu cięcie w filmie. Teraz już widzimy, jakiś czas później powstały wszystkie tego rodzaju proste. I teraz Mój patent polega na tym, że ja stosuję tutaj orientację. Orientację z dwóch punktów, czyli zauważyłem, że dzięki temu są o wiele lepsze rezultaty. Wszystko jest o wiele dokładniej ustawione. Orientacja z dwóch punktów. Polega to na tym, że przede wszystkim włączamy albo skalowanie trzy D, w moim przypadku ja wolę skalowanie jeden D, zaznaczamy dwa punkty referencyjne na danej geometrii, w tym przypadku bitmapie, i dwa punkty docelowe. I to już robię w rzutni bocznej, left. Jeden punkcik na środku mniej więcej tej grubej linii i drugi punkcik na środku grubej linii. I w ten sposób, przynajmniej z mojego doświadczenia wynika, że osiągamy przy pracach z, bitmap, z bitmapami e, najlepsze rezultaty, bo niejako od razu skalowanie jeden D nam e, wyciąga troszeczkę brakującego wymiaru. Przy skalowaniu trzy D byłaby to duża przesada, bo również na grubości te profile byłyby szersze. Kolejny profil i kolejne, kolejna orientacja z dwóch punktów. To cały czas na wszystkich wręgownicach, na wszystkich przekrojach będzie ta sama metoda. Dwa punkty referencyjne i w odpowiednim położeniu na rzutni bocznej dwa punkty docelowe. Na środku tej grubej linii, takiej rapitograficznej, że tak powiem, tak klikamy i ustawiamy przekrój po przekroju. No i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. W międzyczasie od czasu do czasu włączamy sobie rzutnię górną. No i znowu ciach, magicznym sposobem mamy cięcie w filmie i w ten sposób oszczędziliśmy sobie wiele czasu. Ja to już poustawiałem wszystkie w ten sposób przekroje poprzeczne, czyli wszystkie wręgownice. Zobaczmy, tak to wygląda w tej chwili po jednej stronie. Włączmy sobie rzutnię teraz górną, czyli obrazek ustawiony w rzutni górnej. Jak widzimy, wszystko w miarę do siebie pasuje. Jestem zadowolony z tego efektu. Możemy sobie również teraz odbić lustrem to, te wszystkie przekroje poprzeczne. Wystarczy użyć odbicia lustrzanego, żeby uzyskać na drugiej stronie również te wręgownice, czy uzupełnić te przekroje poprzeczne, żeby były pełne, zamknięte. Być może w taki sposób będzie łatwiej modelować, a być może skupić się trzeba tylko na jednej połowie, ponieważ okręt to akurat jest obiekt symetryczny. No i tak to wygląda już po użyciu funkcji mirror, czyli odbicia lustrzanego. Włączmy wszystkie warstwy, czyli teraz mamy całość danych, które ustawiliśmy. Następnie rozgrupowałem wszystkie grupy za pomocą pojedynczego przycisku rozgrupuj. Chodzi mi o to, że teraz filtrem chcę zaznaczyć wszystkie proste i prze, przestawić je, przerzucić je do tej warstwy linie pomocnicze i, i móc w stanie ewentualnie sobie schować, żeby można było podziwiać efekt całej naszej pracy z obu filmów. Tak wyglądają ustawione wszystkie części tej pojedynczej bitmapy, bo przypomnę, że od tego się zaczęło, ustawione w trzy D. No oczywiście możemy również na poziomie materiału decydować o transparentności, czyli o przezroczystości. Być może będzie bardziej czytelne, jeżeli obiekt nie będzie w pełni, w pełni, jeżeli będzie chociaż we fragmencie przezroczysty. No i co? Tutaj robota nasza skończona. Bierzemy krzywę i po kolei odrysowujemy, już osiągając efekt w trzy D. Na podstawie krzywych później wytłaczamy czy wyciągamy kadłub i budujemy cały model. Tak mniej więcej ten sam proces należy powtarzać do różnego rodzaju obiektów, nie tylko militarnych, nie tylko stoczniowych, ale również przedmiotów, do, które pochodzą z każdej innej branży. Dziękuję za uwagę. Bardzo serdecznie zapraszam do oglądania innych filmów.